Cześć wszystkim, z tej strony Jasio. Dzisiaj będziemy grać w Stumble Guys. Ogólnie są tutaj dzisiaj nowe wydarzenia i też jest darmowe koło w sklepie, więc obkręcimy tutaj sobie i oby coś fajnego dropnęło. I co będzie? 5 żetonów. I widzowie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo do końca roku chciałbym dobić 300 subów. I też wbijajcie na drugi kanał, tam będziecie mieć link w opisie do drugiego kanału. Tylko ja sobie muszę... O, teraz idealnie. Block Dash Remastered. Co to jest? Proszę mi powiedzieć. Co to jest? Zawsze chciałem zagrać na takiej mapie. To jest jakaś podróbka też Block Dashu pewnie. Tutaj. O, ktoś z barwą Polski. <laughs> Widzieliście to, widzowie? <laughs> To było mocne. Znaczy dobre, nie mocne. Fazik. Zemsta. No kurde. Aha. No to świetnie jestem w tą mapę. Bardzo świetny. Ogólnie, widzowie, to była przerwa bardzo długa na kanale, bo chyba z 3 tygodnie lub miesiąc, ale teraz już powracamy z codziennymi filmikami. Tutaj misje. O 200. To teraz... Nie, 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 nie. Dobra, udało się. Slip i slide. Co to jest? Zobaczymy. Co to jest za mapa? Aha, jedna osoba? Spośród tylu, no to ja na pewno nie przejdę. Patrzcie, widzowie. Ja w tą mapę niby jestem dobry, no nie.
Tam ludzie już skrótów używają. No ale no połowa z nich to im się nie udało. Przecież to już chyba... A tam widzę jak już osoba. No i miałem rację, że nie przejdę. Koronkę to... Koronkę można było wygrać. Fajnie. Fajnie, że koronkę można było wygrać. Odbierz nagrodę. 59 level. I teraz plątanina Block Dash. Plątanina Block Dash. A, czyli będzie tutaj różne Block Dash. Block Dash Teams, Block Dash Legendary, Block Dash Laser Dash Legendary, Block Dash Endless. Jaki to Legendary? Jest. Ja nigdy w tą mapę nie grałem. Więc się cieszę. Ale zacina przez tych ludzi. No i przegrałem. A jednak nie. Jak nagrywam, to zacina. Jak nie nagrywam, to nie zacina. No co to jest? No jak zacina. Bo też miliard ludzi jest tutaj. Ciągle ludzie emotkują. Ja z tyłu się trzymam. No i ten człowiek chciał mnie chyba zemotkować. No nie, to jest zła, to jest najgorsza. No prawie bym nie przeszedł tego, ale przeszłem. No i tutaj już ludzie. No nie no, ale to było łatwe akurat. <clears throat> Dobra, lecimy po wina. No szybciej to losujcie te mapy. Aha, SpongeBob Dash. SpongeBob, kanciastoporty.
A i widzowie, chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że zrobiłem ankietę na YouTubie, jak tam jest mój kanał i wejdziecie w społeczność, to na moim, to tam jest napisane, jaką piosenkę nagrać, tam jest do wyboru Rap OPCD 2, Roblox i Stumble Guys. I która piosenka będzie mieć najwięcej głosów, to nagram najpierw. Później, która będzie mieć druga najwięcej głosów, to nagram ją później i na końcu ta, co będzie mieć najmniej głosów. Ja to niewidzialność aż biorę, bo ja się boję, że zaraz spadnę, no i przeszłem. Ale na razie to łatwe jest, tylko że teraz będzie. Schodki się zaczynają powoli. Troszeczkę trudniejsze było. Tutaj w rogu jestem, nowa emotka epicka, bo ta, co się otwiera szampana, to słaba. Jeszcze darmowa to nie. Block Dash Endless. Block Dash nieskończony. Klocki. Ja mam tutaj sposób, jak z kimś ostatni zostanę, ale zgaduję, że zostanę wyeliminowany. Zaraz. 8 osób, to się wydaje, jak tutaj by było z jakieś, nie wiem, 20 osób. Nie, wszyscy się teraz z tyłu trzymają. Dobra, do tyłu jazda. Bo tutaj miliard ludzi się emotkuje. No. Ja się boję ich. Zaraz któryś... No, mówiłem. Uff. 4 osoby zostały. Ja tutaj zostanę trochę z tyłu, bo się boję trochę. No. 3 osoby. No i mnie już nie widać. Dobra. No kurde. Teraz to będzie łatwiej trochę. No i zniknęła i to jest właśnie minus. Daj się złapać.
Dawaj, dawaj, dawaj. No i zniknęła. No. Co używasz piorunka? Jest! Przeszłem. Przeszłem. Przeszłem, ale no... Myślałem, że nie przejdę. Ale to dzisiaj to są te plątanina Block Dash to są moje ulubione. Teraz sprawdźmy to. Bo ogólnie nowe wydarzenia, nowy jestem, gram od ilu? Od sierpnia gram w Stumbla. Więc trochę już się zeszło. Ciekawe, jaka mapka będzie. Plankton. Naprawdę kubeł pomyj. O co tutaj chodzi? A, ile musi spaść? A nie! Złapany jeden. Kolejny. No i odpadłem. To jest słaba mapka, powiem. Słaba mapka. Najgorsza według mnie. Dobra, to zagrajmy w tą plątaninę Block Dash, bo mi się spodobała i to bardzo, bardzo, bardzo. A i widzowie, jeszcze zobaczę tutaj na szybko, na telefonie zobaczę. Powiem wam wynik, jakie głosy są na razie. Ile procentów na co.
I tutaj jest 64% na Roblox, 27% na Rap OPC2, na Rap OPCD 2 i 9% na Stumble Guys. Więc chyba, ale nie, jeszcze trzeba troszeczkę poczekać, bo może dopiero zagłosowało tam chyba 6 lub 7 osób. Czekajcie, bo ja mam jakąś dziwną myszkę. O, teraz. Dobra, działa. I patrzcie, no tutaj miliard ludzi jest, że normalnie zacina. Patrzcie, jak zacina. Niewidzialność. Tutaj najlepiej na końcu się stać. Bo tam nie ma tych wszystkich ludzi, którzy rzucają tymi petardami różnymi. Jak normalnie na Sylwestra. Ciekawe, co będzie. A, czyli pewnie później będzie Endless. Block Dash Endless. No nie. Nie! Ej! Przeszłem. Ale tego się nie dało przejść. No dało się. Tylko że to znikło. Ale no na szczęście jestem dobry w te gierki. Miałem rację, tak. Block Dash Endless. Kogo my tutaj mamy? No nikogo. Ten pro chyba spada, bo nie jest pro. Tutaj w prawym górnym rogu, widzowie, macie mój nick na Stumble Guys i też na Robloxie, więc jeśli chcecie mnie dodać, to akceptuję wszystko. I też macie tam czas, tam stoper jest taki. Ile czasu jest runda i tutaj teraz pokazuję, że 30 sekund od teraz. Jak najdłużej. Fajnie. Ja jeszcze nigdy nawet minuty chyba tutaj nie doszłam.
Dobra, już się bałem, że odpadnę. Nie. Ten gościu to odpada. Pa, pa. O, nie no, doszłem tam minuta. Półtorej minuty. Ale teraz chyba będzie dłużej. No ci na razie nie emotkują. Ale zaraz mogą emotkować. Proszę. Zapraszam przodem. No kurde, trzymają się nadal. Jest. Przeszłem. Kurde. Dobra. Uhuhu. Trochę ciężko jest. Bo nie będę ukrywać, że nie jest. Dobra, niewidzialność. To jest mój rekord. Dobra. Koniec tej zabawy. Po raz kolejny przeszłem. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Teraz pojawiają Wam się na ekranie najnowsze filmy, jakie są na kanale. Też, no i tyle. Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.